Michał Tomczyk, prezes drugoligowego klubu, na pytanie o życiowe motto bez namysłu odpowiada.
Dzień bez bilarda, dzień stracony, czyli codzienna gra w bilard, codzienne spędzanie czasu przy zielonym suknie.
Podobnie myślą inni radomscy bilardziści. Turniejem eliminacyjnym do Mistrzostw Polski Amatorów niedawno rozpoczęli nowy sezon.
Będzie ich 5 turniejów, z każdego turnieju jest prowadzony ranking i 5 w tym roku najlepszych osób pojedzie na turniej główny do Łodzi, do Mistrzostw Polski i tam będą godnie nas reprezentować.
Pierwsze zawody z tej serii wygrał Piotr Piasek, który w finale wygrał z Michałem Tomczykiem. Trzecie miejsca zajęli Paweł Wulczyński i Andrzej Herut. Patrząc na grę uczestników tego turnieju, trudno nazwać ich amatorami.
Tak, to znaczy to jest taka dosyć trochę dla nas trudna nazwa, prawda, bo w tych mistrzostwach amatorów głównie występuje druga liga polska, czyli tak naprawdę ja bym to nazwał Mistrzostwa Polski drugiej ligi i amatorów, bo pierwsza liga wiadomo jest poza zasięgiem. Natomiast no mówię, no jest to tak nazwane, no ja to ustalałem, tylko związek i tak jest po prostu.
Drugi turniej z tego cyklu odbędzie się 3 marca.